Hejka, hejka, mam na imię Ewelina. Witam Was na moim kanale i zapraszam na kolejny film. A dziś zapraszam Was na vloga, który poruszę temat z punktu widzenia ekologicznego i ekonomicznego. Jak pogodzić ekostyl życia z dietą roślinną? Czy w ogóle istnieje taka możliwość? Kiedy chcemy oszczędzić pieniądze? Albo po prostu mam mały budżet. Na wstępie dodam, że zarówno zero waste, jak i dieta roślinna mogą być drogie. A o tym, co kupować, jak planować zakupy i jadłospis, opowiem Wam w tym poradniku. Film będzie miał formę pytań i odpowiedzi. Dla wszystkich osoby zainteresowane zapraszam do obejrzenia tego filmu. Pierwsze pytanie tego filmu to jak oszczędzić pieniądze na diecie roślinnej. Warto kupować w hurtowniach, na przykład owoce, warzywa, strączki czy ryż. Warto również polubić gotowanie i pieczenie. Róbmy tygodniowy jadłospis. Wykorzystujmy żywność bliską terminu ważności, na przykład robiąc z nich domowe kosmetyki. Nie kupujmy bardzo często w sklepach stacjonarnych wege produktów, na przykład past w słoikach, zamienników mięsa czy ryb. Dlaczego? Ponieważ są bardzo drogie, a skład zostawia wiele do życzenia. W drugim punkcie tego filmu, czyli jak ułożyć jadłospis dla całej rodziny, skupię się na rodzinie, po prostu na kilku osobach. Ale wiadomo, że jeśli jesteśmy sami, jesteśmy singlami, to możemy sobie sami też decydować, co chcemy jeść. No ale wracając do pytania, jak ułożyć jadłospis dla całej rodziny, oto kilka moich rad. Po pierwsze, warto przemyśleć to, co chcemy gotować w danym tygodniu lub nawet dniu tygodnia. Wziąłem również pod uwagę to, co lubią lub nie lubią nasi bliscy, na jakiej diecie roślinnej są na przykład. Oczywiście to, czy mają jakieś uczulenia, alergie, no takie podstawowe sprawy. I co nasuwa się następne, zróbmy konkretną listę zakupów żywnościowych. Kolejną rzeczą jest to, żebyśmy pomyśleli, co możemy zrobić z żywnością już po terminie. Ja bym się zainteresowała bardziej kosmetykami, bo nie warto jeść już po terminie rzeczy, więc na przykład spa z użyciem miodu, ogórka czy fusów z kawy. Uwierzcie mi, można zrobić wiele fajnych rzeczy z takich właśnie przeterminowanych produktów żywnościowych. I co najważniejsze, weźmy pod uwagę smażenie, pieczenie, wekowanie i mrożenie produktów, których nie uda nam się użyć do końca daty.
Punkt numer 3. Rady na zakupy do jadłospisu. Idźmy do sklepów po posiłkach. Głód może nas zachęcić do kupienia większej ilości jedzenia niż jest na naszej liście, co w rezultacie może oznaczać po prostu zepsucie się danej rzeczy. I wydanie oczywiście większej ilości pieniędzy niż byśmy chcieli, niż założyliśmy też. Spójrzmy, czy na pewno promocja dotyczy konkretnego produktu. Dodam, że najlepiej z kalkulatorem rynku sprawdzajmy, ile kosztuje dany produkt bez przeceny. Można się nieźle nadziać na manipulacje sklepów, które są po prostu nieuczciwe. Taka prosta rzecz, ale jednak. Sprawdzajmy daty ważności produktów, które chcemy kupić. Zawsze sprawdzajmy rachunki po zakupach. Bierzmy dzień i w ten dzień właśnie róbmy zakupy jako jeden dzień w tygodniu. Na przykład sobota albo poniedziałek, który dzień sobie bierzecie. Czwarty punkt tego filmu to wege żywność. Czy zawsze jest zdrowa? Niestety nie. Najtańsze produkty możliwe do kupienia w sklepie stacjonarnym mogą mieć bardzo kiepski skład. Wierzcie mi na słowo, co ugotowane, samemu co jest, to jest przez nas po prostu wybrany i przepis, i składniki. Dokładnie wiemy, co tam dajemy. Wiemy ogólnie, jak powstała potrawa i tu taki bonusik. Może okazać się, że będą tańsze, że ugotowanie sobie potrawy w domu będzie tańsze niż kupienie jej w sklepie. Piąty punkt, czyli co może się znajdować w wege zamiennikach, które możemy kupić stacjonarnie. Na przykład duża ilość soli czy glutenu. Dodam taki nomen omen, że są to produkty wysokokaloryczne i po prostu tłuste. Także lepiej jest robić to z strączkami, owocami, warzywami czy naturalnymi suplementami. A teraz przejdźmy do zero waste. Jeśli chcemy żyć eko, a mamy braki w portfelu, to co ważne, zróbmy listę rzeczy, które chcemy wypróbować albo kupić. Dobrze, warto głównie kierować się przy wyborze produktów przede wszystkim przydatnością, ceną oraz opakowaniem, co jest bardzo ważne. Bo dane produkty, które zaraz wymienię, dane opakowania mogą się dać poddać recyklingowi. I tu przejdziemy właśnie do siódmego punktu tego filmu, czyli jakie opakowanie warto wybierać. Tektura, szkło i metal. Ósmy tego filmu, ostatni, to jak zorganizować ekolistę. Jeśli sami nie możemy zdecydować, to pytajmy na przykład w grupach lub osób tak jakby w wiadomościach prywatnych z ekologicznego świata, co oni polecają lub odradzają. Zdobądź konkretne informacje o produktach, które chcesz kupić. Zrób listę wad i zalet konkretnego przedmiotu. Pomyśl, czy nie można kupić danej rzeczy na rynku wtórnym albo tańszego zamiennika. Możemy również zapytać się znajomych czy rodziny, czy nie mają takie coś na wymianę albo do oddania za darmo. A jeśli chodzi o same zamienniki takich dość drogich rzeczy, to warto sprawdzić i kupić na przykład tańsze rzeczy. Czyli na przykład szczoteczkę do zębów do recyklingu, Zamiast na przykład, nie wiem, bambusowy chociażby. Tu w kostce, który jest bardziej bliższy natury, a nie musi być jeszcze cruelty free. Mam nadzieję, że ten film pomoże Wam uwierzyć, że styl życia zero waste oraz dieta roślinna mogą być zdrowe i nie tak bardzo drogie. Pamiętajmy o tym, że to od nas zależy, co tak naprawdę kupimy. Są produkty, które są naprawdę bardzo potrzebne, na przykład kupienie sobie chleba, czy na przykład zapłacenie czynszu za mieszkanie. To są sprawy i rzeczy, które są naprawdę bardzo ważne i ich nie można jakby zaniedbać. Dodam, że zwłaszcza jak mamy dzieci lub zwierzęta, jednak są tak zwane pieniądze wydane bez potrzeby, czyli na nasze nałogi, w skrócie mówiąc. Gdzie zamiast kupić produkty, które nie są nam potrzebne, umówmy się, bez nałogów da się przeżyć, a na przykład bez chleba jest dużo gorzej. Więc jeśli postanowimy, że chcemy skończyć lub ograniczyć bardzo do minimum nasze nałogi, a w zamian przejść na zieloną stronę życia, to będzie nasz osobisty sukces, czego Wam i sobie życzę. Do zobaczenia w tym filmie. Cześć!